To jest karambit Gamma Doppler, ale jak pewnie widzisz, nie byle jaki karambit Gamma Doppler, ponieważ jest to Phase Emerald, czyli najrzadszy i najdroższy phase ze wszystkich Gamma Dopplerów. Obok tego w klasie najbardziej prestiżowych wykończeń, jeżeli chodzi o Dopplery, można oczywiście umieścić phase taki jak Sapphire, Ruby czy też Black Pearl, które są powszechnie znane. Jednak od wyjścia Counter-Strike'a dwa wygląd tych topowych wykończeń, ale też i zwykłych, zmienił się znacząco. Sapphire wygląda wręcz jak każdy typowy phase trzeci czy też czwarty, Ruby posiada odcień pomarańczowego, a Black Pearl wygląda jak trochę bardziej fioletowy Sapphire. I na pewno słyszeliście nieraz różne opinie, czy to od youtuberów, streamerów, waszych kolegów, czy właściwie całego community Counter-Strike'a na temat tychże patternów. Jednak mało kto zwrócił uwagę, czy mówi głośniej o tym wykończeniu przez niektórych nazywanych patternem diamentu. Nóż, który wygląda na zupełnie inny niż go malują. I jest to, słuchajcie, wykończenie Gamma Dopplera w phase'ie pierwszym, które potrafi zmienić w teorii zielonego skina cudnie niebieskiego o kolorze diamentu. Ja jestem Maciasty i dzisiaj przedstawię Ci wszystko, co musisz wiedzieć na temat patternu diamentu w Counter-Strike'u dwa. Pattern ten umknął, myślę, wielu osobom ze względu na fakt, że potrafi on występować na zaledwie paru nożach i tylko i wyłącznie na phase'ie pierwszym Gamma Dopplerów. Dla tych, co nie wiedzą, tak właśnie wygląda phase pierwszy zazwyczaj w grze i na obrazku Steama. Tak wygląda phase drugi, phase trzeci, phase czwarty, no i oczywiście phase Emerald. Z tych wszystkich phase'ów najbardziej jednak hejtowanym i najmniej chcianym był właśnie zawsze phase pierwszy, z racji na tą ciemną i wręcz czarną część ostrza, która jest widoczna na screenshocie, która po prostu no, nie posiadała ani żadnego koloru i nie była zwyczajnie przyjemna do oglądania dla nikogo. W C S dwa jednak rola tego czarnego odwróciła się o sto osiemdziesiąt stopni i właśnie to dzięki tej części ten nóż jest w stanie przyjąć właśnie pattern diamentu. Zdefiniujmy sobie jednak, czym jest ten diamond pattern, tak by nie było tutaj żadnych nieporozumień. Nazwa ta odnosi się do specjalnego wykończenia skina Gamma Doppler. Ze wszystkich dostępnych Gamma Dopplerów chodzi tutaj tylko i wyłącznie o phase pierwszy, który w odpowiednich patternach przyjmuje różne wyglądy. Każdy skin posiada tysiąc patternów, które po prostu zmieniają ułożenie danego skina na broni. Najprościej jest to zrozumieć chociażby na przykładzie Kałacha Case Hardened. Tak wygląda jego możliwa paleta patternów. Każdy pattern to odpowiednie przesunięcie tejże palety kolorów. I takich przesunięć może być właśnie tysiąc, co generuje tysiąc różnych patternów. Tak też niektóre przesunięcia powodują, że broń może wyglądać lepiej, a inne przesunięcia, że wyglądać może gorzej. I tak też nie każdy Gamma Doppler będzie z tym patternem diamentu. Pattern diament sprawia, że ostrze, które otrzymuje, posiada ten czysty niebieski kolor z domieszką fioletowego czasem, która wygląda po prostu cudnie i zupełnie eliminuje kolor zielony lub jest on w ilości szczątkowej. Niestety z racji na to, jak działają dane skórki, czy też po prostu patterny na takowych, tenże pattern diamentu da radę zdobyć jedynie na wybranych nożach, takich jak Karambit, Bayonet Flip czy też Good, a więc na Motylku, M dziewięć, Huntsmanie, Bowiem, Shadow Daggersach czy Falchionie patternu tego nie znajdziemy. Pytanie teraz, które patterny na tych kilku nożach są najlepsze? Cóż, tutaj poszedłem troszkę na łatwiznę i skorzystałem z filmu Slade'a, który w fajny sposób wytłumaczył cały ten fenomen, ale też przedstawił najlepsze patterny właśnie do wybranych noży Także z tego też skorzystałem. Co do Guta, jeden z najlepszych patternów to chociażby osiemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dwa, siedemnaście, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt cztery i kolejne, które widzicie na ekranie. Te sprawiają, że Gut posiadać jest w stanie właściwie całe główne ostrze niebieskie lub w naszym wypadku diamentowe. Oczywiście w tym czy innym miejscu jesteśmy w stanie dostrzec odcień zielonego, jednak potrzeba tutaj dosyć sprawnego oka. Zawsze jednak polecam sprawdzić to wszystko w grze czy na serwerze społeczności, jeżeli zdecydujecie się na zakup takowego, no bo właśnie w ten sposób będziecie w stanie sprawdzić, jak faktycznie wygląda ten dany nóż w grze, czy też za pomocą screenshotu na wybranych stronach. W tym wypadku im więcej koloru czarnego czy też ciemnego na skinie, tym lepiej. Jeżeli chodzi o flipa, kilka stopowych patternów to chociażby pattern sto osiem, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt osiem, jeden i wiele więcej. W tym wypadku pod odpowiednim kątem jesteśmy w stanie zobaczyć domieszki fioletowego czy też zielonego niestety, więc trzeba mieć to na względzie. Bo jeden z tych wszystkich noży jednak niestety oberwał najbardziej, ponieważ względem wszystkich innych po prostu ten procent koloru zielonego i fioletowego na ostrzu jest największy, przez co nie da rady dostać takowego z czystym diamentowym ostrzem. Jeden z lepszych patternów w nieodpowiednim świetle pokazują najlepiej te kolory. Na całe szczęście już odpowiednie światło trochę je maskuje, ale przede wszystkim pozwala wybrzmieć najgłośniej koloru niebieskiemu. Karambity to jednak najlepsze noże do posiadania patternu diamentu, z racji, że wiele z nich potrafi posiadać w większym lub mniejszym stopniu właśnie pattern diamentu. Jak widzicie, w tym wypadku dostępna jest również pełna lista tychże patternów z większą lub mniejszą ilością tego niebieskiego podzielona na tier listy i jak widzicie, średnio co trzeci czy nawet i drugi karambit jest w stanie być uważany za diament. Dla porównania tak wygląda jeden z topowych patternów i jeden z gorszych patternów do karambita. Różnica jest taka, że ten gorszy posiadać będzie trochę więcej koloru zielonego czy też fioletowego, ale jeżeli ktoś nie ma milionów, a chciałby dostać unikalny na swój sposób karambit, to cóż, na pewno się takim nacieszy. I teraz druga albo pierwsza najbardziej interesująca zapewne rzecz, czyli ile takowe mogą kosztować. Jeżeli chodzi o karambity, ich ceny zaczynają się od około tysiąca sześciuset pięćdziesięciu dolarów za phase pierwszy, a z tego co zauważyłem na Buffie, tier trzeci da radę już znaleźć w okolicach tysiąca dziewięciuset dolarów i dostaniemy mniej więcej właśnie takiego karambita, jakiego widzicie teraz na ekranie. Jeżeli mam być szczery, wydaje mi się, że jest to jeszcze rozsądna cena. Jednak jeżeli już interesują nas co wyższe tiery, chodzą one po absurdalnie nierealne ceny, jak na przykład dziesięć i pół tysiąca dolarów za tier pierwszy i tak jak jest on faktycznie bardzo ładny, piękny, tak za tą cenę możemy również mieć chociażby karambita Sapphire, Ruby, Black Pearla, a i tak jeżeli takowe kupimy, to zostanie nam około dwóch do trzech tysięcy dolarów w kieszeni. Jeżeli natomiast chodzi o tańsze noże jak Gut Knife, to tutaj na szczęście właściwie za cenę rynkową, czy niewiele ponad to jesteśmy w stanie dostać takowe ostrze. Na Buffie ceny zaczynają się od około dwustu czterdziestu ośmiu dolarów, a ja już za dwieście pięćdziesiąt cztery znalazłem fajnie wyglądającego Guta. Tak jak mówiłem wcześniej, najlepiej szukajcie noży, które posiadają największą ilość koloru czarnego na screenshotach, no bo to one w grze posiadać będą największą ilość koloru niebieskiego. Także jeżeli chodzi o ceny, nie przepłacałbym zbyt dużej ilości pieniędzy właśnie za te patterny, ponieważ jest ich po prostu od groma i trochu, a wydaje mi się, że jest lepiej dostać trochę gorszy pattern, ale za o wiele mniej niż przepłacać w teorii za topowe patterny ogromnej ilości pieniędzy.
I też miejcie na uwadze, że raczej w najbliższej, jak i dalszej przyszłości ten pattern diamentu raczej nie osiągnie cen patternów takich jak Ruby, Sapphire czy też Black Pearl, ze względu na ilość patternów, jakie jesteśmy w stanie ten dostać. Także moi drodzy, oto wszystko, co musicie wiedzieć na temat patternu diamentu do noży Gamma Doppler w C S dwa. Dajcie znać, jak podoba wam się ten pattern, czy może o nim widzieliście, albo co lepsze, czy macie takowe w swoim ekwipunku. Zostaw sobie, jeżeli interesuje cię więcej takowych filmów poradnikowo-ciekawostkowych o C S dwa, a na teraz dziękuję bardzo za uwagę. Byłem Maciasty i do następnego razu, cześć!